Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę ze spóźnioną premierą zdrapki Różowy Diament. Premiera odbyła się siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Koszt zdrapki to jest pięć złotych. Z tyłu, jak widzicie, mamy dziesięć stopni wygranych. Najmniejszy stopień to jest pięć złotych, a pierwszy stopień to jest to główna wygrana, czyli dwieście tysięcy złotych. Także co, moi drodzy, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. W zdrapce Różowy Diament chodzi o to, że to są moje wygrywające liczby i w Twoich liczbach trzeba znać te wygrywające liczby, to się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Jeżeli na polu Twojej liczby znajdziemy diament, to też się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Także moje wygrywające liczby siedemnaście, sześć, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwanaście nie ma, trzynaście nie ma, osiem nie ma, jeden nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści sześć nie ma, dwadzieścia nie ma, osiemnaście nie ma, trzydzieści cztery nie ma i dziewięć nie ma, czyli zdrapka przegrana. Wygrywające liczby trzydzieści, dziewięć, trzydzieści cztery i szesnaście. siedem nie ma. Mamy diament, zaraz sprawdźmy, co to jest. pięć złotych. trzydzieści cztery, jest trzydzieści cztery. I tutaj też jest pięć złotych. osiem nie ma. trzydzieści dwa nie ma. dwa nie ma. Jest diament i tu mamy pięć złotych.
czternaście nie ma. siedemnaście nie ma. I jest kolejny diament i tu mamy dziesięć złotych. Także ta zdrapka jest wygrana, ale sprawdzimy pod koniec odcinka, ile udało się wygrać. I ostatnia zdrapka, jeśli chodzi o premierę, różowy diament i moje wygrywające liczby dwadzieścia osiem, siedemnaście, dziewięć i trzydzieści pięć. dwa nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie ma, trzydzieści cztery nie ma. Jest diament i to jest dziesięć złotych. szesnaście nie ma. Kolejny diament i tu jest pięć złotych. osiem nie ma. trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. I dwadzieścia cztery nie ma. Także jak widzicie, tu jest diament dziesięć, tu jest diament pięć, jest piętnaście. piętnaście, tu był diament, jest pięć, to jest dwadzieścia. Tu był diament, to jest dwadzieścia pięć. Tu gdzie było trzydzieści cztery, to też jest pięć złotych, to jest trzydzieści złotych. I tu był diament dziesięć złotych, czyli czterdzieści złotych. Także podsumujmy. Na zdrapki wydałem piętnaście złotych, a czterdzieści złotych udało mi się wygrać, czyli jestem dwadzieścia pięć złotych na plusie. Także co, moi drodzy, jeśli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć.